No.
Witam Państwa. To jest zamknięty tulipan, teraz otworzony.
Gdzie idziemy?
Idziemy na cmentarz. A to jest zamknięta tęcza, a to jest otwarta tęcza.
Mhm. O, pan listonosz chodzi. Pokażemy, jak wyglądają też niektóre domki, prawda? O takie. Uważaj, Nadia. A tu jest budow- budują nowe, nowe osiedle, to może nie, ale domki. Już parę jest takich pokazowych, gdzie można przyjść i zobaczyć, jak to w środku wygląda. Niektóre już chyba są zamieszkane, bo widzę, że tam samochody stoją. Powiem wam, że jak my się tu wprowadziliśmy, to było w dwa tysiące dwunastym roku w maju, jak tu przyleciałam, to tu nic nie było, tylko puste pole. Także bardzo, bardzo szybko oni sobie radzą z budowaniem domów. No i cóż to się dziwić, kiedy, kiedy mieszkańców <laughs> coraz więcej. Nie wiem teraz, ile taki dom kosztuje, ale yy, no chyba deszcz zaczyna padać. No Nadia, pada deszczyk.
No nie, no muszę wrócić do domu, a ja tak nie chcę.
No nie no, taki deszczyk to nam...
Ja zagrozi dużo.
Nie, mamy czapki, mamy kaptury.
Na to się nie ma, bo na to się nie chce.
Nie ma? Okej. Trochę deszczyk zaczął kropić, tak myślałam.
Ladusia ma szyszki.
A było tak ładnie.
Ladusia ma szyszki.
Tak. Także no.
Ladusia ma szyszki. Mama, to jest fajną. Zobacz, przykleju się do liści.
Mhm.
<laughs>
Chcę wam pokazać ten dom, domki. Ale tu przez płot to tak średnio widać. No a taka duża to ja nie jestem.
Pokażę sobie, jak ja biega.
Może sobie...
Patrz.
Hmm, deszcz, mam nadzieję, że to tylko taka chmura i sobie przejdzie.
Nóżki, nóżki kładę do góry. Tak.
Mhm. Zaraz nóżki położysz do góry.
I na głowie będę stać.
Tam chyba ktoś mieszka.
O!
Te domki są takie same wszędzie. O, tutaj jest chyba jakaś huśtawka. Także tam...
No to możemy zobaczyć, jakie domki są.
Mm.
Laburnum Walk.
Mhm. Coś robią, o.
Zaskoczyłam.
No pokaż. <laughs> Super. Jeszcze chwilę wam tu pokażę, bo po drugiej stronie też budowali.
Laburnum Walk.
Po drugiej stronie to wygląda tak. Gdzie? A My tam nie będziemy szli. Chodź, Nadia.
My idziemy tamtą stronę.
Dobra, my kończymy teraz.
I da.
Coś kopią.
Tak kopią.
Może będą poszerzali. Tu rurę, rury wystają.
Tutaj rury wystają.
Mhm.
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 E, mhm.
Jak się nazywasz?
Jak się nazywasz? <laughs>
Papuga. Papuga Nadia, zaraz tam wpadniesz, uważaj.
Papuga Nadia.
Zaraz tam wpadniesz.
Ja to wpadnieć.
<gasps>
<laughs>
Tam pan coś kopie.
Ale się robię.
Czyści sobie, bo się zakopał.
Wszystkie sobie się zakopał.
Ale uważaj. Ale tu błoto jest, Nadia.
Ja nie wiem, jak to przejdziemy.
No. Ja też nie wiem.
Pan się zakopał. <laughs>
No pan tam czyści koła. No dobra, jakoś damy radę.
Jakoś damy radę. Dobra.
Przestań papugować.
Tata, papugować.
My idziemy na cmentarz.
My idziemy na cmentarz.
<laughs> Nadia.
<laughs>
Patrz, jak wygląda to.
Patrz, jak wygląda tam.
Patrz, pan ma łyżkę. Widziałaś, jakie drzewo?
<laughs>
Mchem porośnięte. A tutaj drugie, zobacz.
Wow. Całe zielone, a tam C.
Bo ogólnie to syf tu jest, jak nie wiem co. Nawet kineskop od telewizora.
Dobra. Mama.
Co?
Co? <laughs>
No zaczynaj znowu.
Zaraz chwilę znowu. Co to?
Ptaszek jakiś na drzewie siedzi chyba, co?
A, a jakiś dziwny.
Czy nie widzę? A tam, o, sroka poleciała. O, tutaj jest grób pana. To był taki długi.
Taki?
Taki długi był.
Ja chciałam nawet do tego pójść, nawet ja to widziałam.
A pamiętasz, jak byliśmy na tej mm, wystawie i tata tam stawał przy tym panu na obrazie? Ten pan był taki wielki. I takie duże buty miał.
No.
Nadia. Chodź się bliska. Kamyczków nie kradnij z grobu.
Może ja spać tymi kamiczkami.
Nie no, pan jest głęboko zakopany w... Tutaj, w ziemi, no co ty.
Tam, gdzie ludzie chodzą.
Pan już nie żyje kupę lat, Nadia.
A przecież Śpi?
Tutaj leży Frederick John Kempster.
Ja po angielsku.
In affection, aid, remembrance. Jestem z napisane. O, Frederick John Kempster, the British Giant, died up in... Co? Was forgotten by Billy, coś tam jest napisane. Phone, but was forgotten by Billy. <laughs> Idziemy dalej?
Ma lampę na głowie.
Idziemy dalej, co?
Tak.
Trochę zimno. No, już cmentarz, a tam taki piesek jest duży.
No czemu chodzi?
No, tak, no moja Nadia. Muszę ją pilnować, żeby nie chodziła po nagrobkach. Chodź, zobaczysz coś.
Kurde.
Hmm?
Mama, przecież to po angielsku?
Przeczytaj sobie, umiesz przecież.
Tego nie się mówię.
A tutaj nic takiego nie jest, jakiś prywatny nagrobek. O, pan walczył.
Mama?
Czerwony mak, to jest czerwony mak i ten krzyż to jest, że oni walczyli w tej Labour Corps. Na jakiejś wojnie był pan. Tam też są pod tamtym.
Pan umarł na wojnę?
No.
O, to niedobrze.
Niedobrze?
A chodź ze mną tutaj.
Gdzie? Ja nie będziemy łazić po tam, bo jest mokro.
Nie. Widzisz to, to tam.
Gdzie?
No tu, tam taki grupy to już stanę w środku.
No. Widzę.
Myślałam, że to są drzwi, bo to są te.
Drzwiczki. <laughs>
A to co?
Nie wiem. Coś stało pewnie i się ułamało. To też jakiś nagrobek był. Bo tutaj jak owiek widać, nagrobek spadnie i sobie leży bez... Nikt go nie podnosi. Chusteczkę? O, tam pan pies z pieskiem też jest. Och, no dobra, no. Ja już ten cmentarz pokazywałam wam parę razy, więc no nie widzę, że większego sensu, aby, aby go znowu pokazywać. No tak zimą.
Mama, tutaj zarośnięty jest.
A tutaj też jest ukryty sen.
Mama, chowasz?
Są takie nagrobki. Drzewo, które w nocy wygląda na pewno strasznie.
Które To jest... To chyba sobie chodził do cmentarza, żeby zobaczył czy drzewo.
Ono jest takie właśnie Nadusia spróchniałe w środku i tam mogą na przykład wiewiórki mieszkać.
To zobaczył.
No to chodź, zobaczysz. Tylko kurde, teraz tu.
Widzisz? Ono tu ma takie dziury. No. O. Takie zniszczone już, spróchniałe.
A tu już się nie widać.
No. Bo ja nie mówię, że ona tu mieszka, chodź. Hop, hop. Tylko że w takim może mieszkać.
Mama,
O, w takich. Tam na pewno jakaś dziurka jest. Trzeba w ogóle takie w cmentarzu w nocy. Uuu. Ale w nocy tutaj chyba nie we- można wejść, bo ten cmentarz jest zamykany. Na noc. No wejść zawsze można, jak się człowiek uprze.
jakby ktoś się zadał, to ja bym zobaczył, że tam gdzie ty by...
Mam buty.
By, mama,
Pogoda się już popsuła. No Dusia, to musisz w każdą dziurę wleźć. Co ty tam znalazłaś? Piórko?
wiesz, ko...
Nadia, skarby cmentarza. <laughs> Nie wiem, ptaszka, kurde, pada!
Zgadnij kogo?